Czyżby to była kolejna <laughs>
Musisz szybko działać wspólnie z Florkiem. Jeśli pokażesz Florkowi, gdzie ma iść, złapie kulę.
Florek!
Obserwuj bańki. Będą się pojawiały tuż przed rzuceniem kuli. To będzie znak dla Florka, żeby przesunął wiadro pod kulę. W miarę łapania kolejnych kul, licznik u góry będzie się wypełniał.
Czekaj. To co mam?
Uratuj kulę z głosem. Złap kulę z głosem syren, zanim spadną w przepaść.
Aha. Pink. Niezmiernie ekscytujący gameplay. Wszystko jest lepsze od uczenia się na sprawdzian z niemieckiego. A te rybki nic. One sobie latają. Latają, Boże. Pływają. Latające rybki.
Znalazłam tę muszlę w wiadrze z kulami. Wiesz, co to jest?
Twoja!
Nie! Nigdy wcześniej tego nie widziałem.
Znaleziona, nie kradziona.
O, zbliża się Arielka. Zapytamy ją. Arielko, patrz!
Ojej, tak się cieszę, że to znalazłaś. To jest bardzo szczególna muszla. Należy do mojego ojca. Ale skąd się tam wzięła?
Motylaki musiały ją wziąć. Ciekawe po co?
Nie wiem, ale jeśli będziemy działać razem, na pewno rozwikłamy tę tajemnicę. Jeśli dowiemy się, po co ukradły muszle, może uda nam się przywrócić morzu muzykę.
Ała. Pociągnęłam się za słuchawki. <laughs> Do czego była ta muszla, bo nie słuchałam.
O, to cudownie, że tu jesteś.
Wybaczcie, ale...
W oceanie wciąż brakuje wielu dźwięków.
Dobra, wiem.
Myślisz, że mogłabyś użyć magii i znowu nam pomóc? Cieszę się, że wróciłaś. Już wiem, dlaczego te stworzenia zabrały muszlę.
Mogło mnie wychodzić.
Ukradły dźwięk, który się w niej kryje, bo on odpowiada za muzykę w całym oceanie.
Aha.
Jeśli nie uda nam się tego naprawić, już nigdy nie odzyskamy muzyki.
To okropne! Nie dopuszczę, żeby tak się stało. Uwielbiam to miejsce i wszystkich jego mieszkańców.
Ale jak odzyskamy dźwięk?
Och, nie martw się, Florku. Możemy do niej włożyć nowe dźwięki. Sebastian właśnie przygotowuje się do koncertu na lagunie.
Czy znowu będziemy wrzucać coś do jakiegoś pojemnika?
No to na co czekamy? Chodźmy!
Tym razem nutki do muszli.
Spotkaj się z Sebastianem. Znajdź Sebastiana na lagunie.
Dobrze, a skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest laguna? Ja się tu pierwszy raz pojawiam. O, pieniążki! To ja rozumiem. <laughs> Kolejne pieniążki.
Och, nie zrobilibyśmy tego bez ciebie.
No nie, nie zrobię. Czemu ona brzmi jak ja? <laughs> Kradła mi głos. Czy się...
Musisz spotkać się z Sebastianem.
A! Nie!
Jest na drugim końcu laguny.
Sio! A, to mnie leczy? Nie wiem. Ja? Ja.
Nie wiesz, dokąd poszła klasa krabów?
Nie. Aha, w te chaszcze. <laughs> Tyle wiem.
Dziękuję, że znów mogę robić to, co najbardziej kocham.
U, pieniążki. A czemu ten diabeł jest taki brzydki, zielony? Kiss the girl. A, to już dobra.
Musisz spotkać się z Sebastianem. Jest na drugim końcu laguny.
Dobra, wiem. Nie musisz mi powtarzać. To mam pomóc tym ludziom, czy nie mam pomóc tym ludziom? Bo naprawdę nie rozumiem. A! Kaczuszki! Tylko tego pana uleczę.
Nie wiem, czy się nie przejść tam do końca. No, tak się nie przejdę do końca, bo to już jest koniec. Cicho. <laughs> Wiecie, jak to będzie kolejna gra ze zbieraniem rzeczy.
Mam muszlę, Sebastianie, ale jak włożyć do niej dźwięk?
Moje nowe dzieło przypomni tej muszli, jak brzmi piękna muzyka.
Jak brzmi.
Ale najpierw muszę się upewnić, że wszyscy są dostrojeni.
A kto będzie łamigłówka?
Żeby pomóc Sebastianowi zgrać zespół, musisz szybko uderzać w klawisz, który widzisz na ekranie. Jeśli naprawdę szybko będziesz go wciskać, pasek zacznie się wypełniać.
Okej.
Gdy pasek będzie wypełniony, wszyscy będą dostrojeni.
Okej, to mogę już.
Dostrój zespół. Uderzaj w klawisz, żeby pomóc chórowi w dostrojeniu głosu.
Będziecie chcieli shift czy spację? W ogóle Z, co? A co dla was? <laughs> Tym razem spacja.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. Teraz, kiedy już jesteśmy dostrojeni, czas rozpocząć koncert!
Hej!
Piosenkarze są gotowi, ale musisz pomóc Sebastianowi dyrygować nimi. To całkiem łatwe. Po prostu obserwuj uważnie nutki, a pokażą ci, który wcisnąć klawisz.
Nie!
Jeśli nutki pochodzą od kaczek, wciśnij lewy shift. Jeśli nutki są najpierw od kaczek, a potem od żabek, wciśnij lewy shift, a potem Z. Obserwuj uważnie układ nutek. Gdy z powodzeniem powtórzysz 5 takich układów, muszla odzyska swój dźwięk. Koncert. Pomóż Sebastianowi w dyrygowaniu chórem.
Co? Nie zrozumiałam tego. Nie, to jest znowu... Okej. A to ja mam coś robić? Aha, dobra. Dobra, okej, rozumiem. Powtarzam za nimi po prostu. Okej, pełne skupienie. Okej. 5 razy, nie? To jest ostatnia runda. Ojej, tu, tu, tu.
Pa!
To było wspaniałe!
Naprawdę.
Jeden z najlepszych koncertów, jakie grałem od lat. To taki rodzaj muzyki, który wychodzi tylko wtedy, gdy włożysz całe swoje serce. Och, znowu usłyszeć muzykę. Jestem taki szczęśliwy.
Wow, to było super! Byłeś świetny, Sebastianie!
Nie wiem, czy muzyka nadal nie jest za głośna.
Ty też. Dziękuję za pomoc. Skoro już odzyskaliśmy muzykę, w całym oceanie znów zapanuje szczęście.
Obawiam się, że na nas już czas. Mamy jeszcze wiele do zrobienia.
Dobrze, ale będę za wszystkimi bardzo tęsknić.
Przecież odwiedzisz nas jeszcze, prawda?
Oczywiście. I zawsze będę mieć w sercu naszą wspólnie stworzoną piosenkę.
<laughs> Do widzenia!
Pa!
Do zobaczenia wkrótce!
Pa! Ona miała na tej różdżce tą muszelkę od Arielki. W ogóle. Mi się... Ale dałem kaczki. O ja! Jej! Wow. Aha, no tak. Znowu biorę za... Może tam coś na górze jest. <laughs> Może są pieniążki. Czy mieliśmy... O! Ona ma złote ubranko.
<laughs> Cała Atlantika każe ci podziękować za zwrócenie nam muzyki. Jesteśmy tacy szczęśliwi, mogąc śpiewać to, co kochamy.
Proszę. I tak okradłam was z pieniążków, więc... <laughs> Ja już swój haracz zabrałam. Kurczę. A. No to czekaj, ustawię się w jakimś ładnym miejscu. No. To ja bardzo dziękuję za zobaczenie.
przejścia pierwszego świata z czterech, za jaki się zabierzemy. Przeszliśmy Arielkę. Stworzyliśmy sobie śliczną postać. Jestem zauroczona. Jest świetna. Ma uroczą różdżkę. Jest prześliczną czarodziejką. Następnym razem zajmiemy się Jasmine. A potem nie pamiętam, jak było trudnością. Ale to zobaczymy. No, więc bardzo jeszcze raz dziękuję za uwagę. I do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.